I kijek był na tydzień zamknięty.
Witam serdecznie.
Witam.
No.
Chorąży sztabowy. W Pile obsługiwałem samolot 27105.
Sylwester Mazurkiewicz, osprzęt pierwsza eskadra.
Marek Rochmalski, osprzęt łamany na PRNK, trzecia eskadra.
Waldemar Siłowy, osprzęt pierwsza eskadra.
Piotr Jaworski, pierwsza eskadra, klucz uzbrojenia.
Piotr Bagniewski, pierwsza eskadra, technik urządzeń elektronicznych.
Krzysztof Zieliński, stacja meteorologiczna.
Jan Bagniewski, technik samolotu T-11 Iskra. W ostatnim czasie prowadziłem dokumentację techniczną SU.
Starszy chorąży rezerwy Zygmunt Guz, stacja meteorologiczna.
A ja się wyłamię, Paweł Grabicki, kadry.
Ale to nie ja pozamiatałem tam jednostkę.
Rafał Baranowski, UL, generalnie namiernik i dostęp.
Major Teodor Chyra, szef zabezpieczenia wysokościowego i ratownictwa, w skrócie instruktor spadochronowy.
Gawroński Adam, 15. Dywizjon Dowodzenia Lotami, 68-93 lata.
Dzień dobry, starszy chorąży Skawiński w tym pułku tutaj.
Marek Myłyk, uzbrojenie pierwsza eskadra.
Zdzisław Piasecki, uzbrojenie, druga eskadra.
Darek Bertko, płotowy silnik, pierwsza eskadra.
Ryszard Dziedzic, technik PRNK, pierwsza eskadra lotnicza.
Marek Wojciechowski, eskadra technik samolotu 410.
Maciejewski Robert, pierwsza eskadra eksploatacja.
Tomasz Jankowski, klucz płatowca, pierwsza eskadra.
Pseudonimy od razu.
Płachecki, technik eksploatacji, pierwsza eskadra, promocja 85, numer samolotu 3909.
Bogdan Ruszkowski, eskadra techniczna, Płatowiec.
Technik uzbrojenia, pierwsza eskadra lotnicza.
Pawelski Wiesław, dowódca pierwszego klucza pierwszej eskadry, inżynier pierwszej eskadry, inżynier KD, inżynier trzeciej eskadry, znaczy inżynier specjalności i pełniący obowiązki starszego inżyniera szóstego pułku.
Sławomir Mertka, chorąży osprzęt.
Sławomir Orzełek, technik 3617, druga eskadra, a później eskadra techniczna Płatowiec i silnik.
Dariusz Tokarski, radio, eskadra techniczna.
Rejdyk Zdzisław, technik samolotów 911, 7307, no i najdłużej Szparki 307, później pod koniec 100 eskadra techniczna.
Stodolny Robert, technik samolotu, pierwsza eskadra.
Płotowiec i silnik PW 5.
I nas przeniesiono tutaj. I ja
Ciebie od nas do właśnie Powidza. Jest, masz. Ale